Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Brawl Stars na moim kanale, z tym razem z dźwiękiem. Tym razem z dźwiękiem, yo yo yo! <laughs> Dzisiaj przetestujemy moce wasabi, takie jakie na razie mam. A te z tych dwóch rzędów, jeden z tych dwóch rzędów jest jeden najlepszy po prostu. Dzisiaj sobie zagramy na trybie solo, albo możemy też zagrać na, na bitwie o Królestwo Katany, ale nie wiem, nie, nie teraz. Może jakąś sobie misję załączę z jednym zadymiarzem? Nie. Dobra. Albo nie. Zrobiłbym sobie... Dobra. To nie mam mo- Nie, chwila. Nie może być solo. Nie, nie, nie. Więc będzie... Niech będzie Królestwo Katany. <laughs> Dobra, a my... Dobra. Testujemy najpierw ten, według mnie, najlepsze moce wasabi. Czyli zaczynamy od najlepszej. A najlepszą jest Brock według mnie na razie. No. Co? Czyli... Aha. No, to zobaczycie jak, jak jego moc wasabi działa. To szkoda, że do Edgara nie ma, tak to bym skakał przez całą planszę. O! Ale no niestety. O, każdy z nas ma moc wasabi, a u nich Ed, ten Spike nie ma. What? I zobaczcie, nie dość, że jak strzelimy, co nie, to zostawia to wielką truciznę. To jest bardzo O P według mnie. No patrzcie to, jak szybko już zdobywamy. No ojejku, co tu się dzieje? A wiesz, że chętnie bym cię zabił? A chyba ty mnie zabijesz? Jak to jest możliwe? Kurde, skończyły mi się chyba naboje. No niestety. Yy. Co oni tam odwalają? Dobra. A, zabiją mnie, zabiją mnie dziś, zabiją mnie dziś. No co wy zrobiliście? O, wygrywamy na razie. Z mocną przewagą. Ojejkuś. No co tam, stary? Mieliśmy się dobrze bawić w tym roku. Co nie? Zapomniałeś? O nie. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Dobra. E, musimy... Nie ma co, naprawdę. I BUM! Co tu się dzieje?
Miau. O, dobra. Co? O nie, bot, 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 bot. Jest, wygraliśmy. Prawie mieliśmy bota. Super, że wygraliśmy. Uwaga. Eee, nie teraz oceń grę Brawl Stars. Nie teraz. Po co mi to wyskakiwało na odcinku, a nie przed chwilą jak grałem się... E. Chwila, moment. Muszę coś zobaczyć. E, ten nie ma X-a. Chłopie, masz X-a jakiegoś? Może na balonie będzie X. Nie widać. Ej, czemu Colt miał X-a? E, tutaj nie widzę X-a. Czy ten bar X-a ma na uszach? What? Czyli czy X to jest jakaś odznaka Brawl Stars? Czekajcie. Patrzcie, widać, widać stąd. Widzieliście, widzieliście Xa stąd? Stąd go widać. Napiszcie, napiszcie, czy widzieliście. A, a my testujemy kolejną moc wasabi. A to będzie akurat e, ten, jak Colt. Jego moc wasabi nie jest może najlepsza, ale pokażę wam, jak działa. No, a wy zostawcie łapeczkę do góry i sobie dzwoneczkę, bo zapomniałam o tym powiedzieć na samym początku filmu. Zrozumieliście mnie, bo tak szybko gadam. Szybko gadam. Szybko, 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 szybko gadam, co nie? Jego zasięg po prostu jest większy i to tyle. Nic takiego nic nie stało się z Brawl Starsem. A ty spadaj! Jejunio. Musiał mnie chłop zabić. Kurde, oni mają za dobrego zadymiarza w drużynie. Zostaw. Co to jest? No proszę was. Ała. No co? Ojejkuś. Ała, co tu się dzieje? Raj symulator. Dobra. Auć. Bolało. Bolało to, widzowie, po prostu bolało. Pff. A im brakuje tylko trzydzieści punktów, no super. Zostaw mnie! No.
E, muszę zabić boty, bo zginę za Riviro, ho, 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 ho. Nic takiego się nie stało na razie. Wow, wow. No niestety przegraliśmy tą rundkę. Ale wiecie, jak działa moc wasabi do Colta. E, teraz e, moc wasabi do Rosy. E, chyba u Rosy się nic nie zmieniło z tego, co widziałem. Więc to będzie chyba najsłabszy odcinek na świecie. Ale nie wiem, bo nie to stop. Nie, nie wiem, jaka w sumie jest moc. Nie pamiętam już. Albo testowałem, albo nie testowałem. A, większy zasięg chyba. No wiecie, jaki zasięg ma Rosa, co nie? Każdy z was wie. Ała! Ała, fuck. Ała, zginę, widzowie. Ała, nie zginąłem, nie zginąłem. To dobrze, to dobrze, to dobrze. A! Ten ult jej robi krzaki. Nie wiem. Nie znam się. Zginę. Zginę. Please, żeby tylko nie on. O nie. Prosiłem, żeby jego nie było tutaj. Ej, wygrywamy to i to z jaką przewagą mocną. Przewaga liczebna. Zginę. <gasps> Ulala. Jej. Oni mają tylko pięć. Daj spokój po prostu. Jesteśmy najlepsi. I wy, widzowie, też jesteście najlepsi. Tylko. Dobra, nie wszystkie moce wasabi. E, jeszcze to musimy przetestować. E, jej ult. Ona ma moc wasabi do ulta. I jej ult po prostu powiększa tego typka, co strzela. Och, co tu się stało? Patrzcie, sami te. <laughs> Co to ma być? I ma większy zasięg z tego, co widzę.
Dobra, ci są lepsi niż tamci. A, chodź tu. Chętnie bym cię zabił. O, właśnie cię zabiję. Zginę. <laughs> Ojejkuś. Przewaga liczebna. Dobra. Mamy to. <laughs> Tylko czemu nas jest tak dużo? To jest chyba najgorsza runda, jaką mamy w historii. Okej. Nie spodziewałem się naprawdę takiego czegoś. Co tu się po prostu odwaliło, to jest nie do pojęcia. A masz. O właśnie, dobrze ci tak. Dobra, zginąłem, ale to nic. I tak mamy znowu przewagę liczebną. Dobrze, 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 dobrze. What? Zabili mnie, widzowie. Mamy tylko dziesięć do zdobycia. Jej, wygraliśmy. Oj, czemu ja się smucę? A, bo może przez to, że oni przegrali, ale to szkoda. <laughs> Dobra, więc wiecie, jak działa moc wasabi do A D. To teraz przetestujemy moc wasabi do kieła. Jego moc wasabi praktycznie nie wiem, co robi, ale zaraz się zobaczymy. Naprawdę nie wiem, nie, nie czytałem tego, co tam pisze. Okej. Chyba z tego, co widziałem, ma większy zasięg. No właśnie, co tu się dzieje? Cały czas tak ma? Wow! Czyli to się stało z mocą wasabi. Dobra, rozumiem. A ty mnie zostaw, gałganie. Ojejku. Katastrofa ziemska. <laughs> Dobra, dobra, dobra. I pyk. Zostaw mnie. O, wygrywamy znowu. Ale nie z przewagą liczebną. <laughs> No już myślałam, że bot się zrespi tutaj. Zginę. Dobra.
Zgniemy. Chłopaki. Miau, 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 miau. Zginę, zginę, znowu zginę. Ej, bo przegrywamy, można tak powiedzieć już. Wy patrzcie na mój nowy spray, widzowie. A napiszcie, czy wy też taki macie, taki. I taką <laughs> emotkę. Nie no, każdy taką emotkę ma, jak tylko ma kieła. Bez kieła nie ma emotki, proste. Co? Pyk! O Jezu, co tu się stało? Czemu oni mnie odbijali? Co ja nie jestem jakąś piłką do grania. Dobra, co tu się dzieje? Co za emocje? O jejkuś, bot. Nie, a nawet <laughs> znowu bot się respiamy. Dalej gram. Ideał po prostu. Zakończyliśmy grę znowu jak... Dobra. Kieła przetestowaliśmy już, widzieliście, to teraz zostało nam ostatni, ostatnia, czyli Nita. Nie powiem wam, co Nita robi, musicie sami patrzeć i obserwować, co się stanie. Napiszcie w komentarzu, bo teraz jest koniec filmu. Jak zobaczycie, co robi Nita, bo przez całą rundę jeszcze zagramy sobie. Jak zobaczycie, co robi Nita, to napiszcie w komentarzu, czy zauważyliście, co robi Nita. Jestem bardzo ciekawy, czy wiecie. Uwaga. I strzał ostrzegawczy. Czemu was już tutaj trzech jest? Nie wiem. A ty spadaj, gościu. No. Dobra, i obserwujcie, no. Mówiłem, obserwujcie po prostu. Obserwujcie, widzę wszystko po prostu. Ciekawe, czy widzicie, co się dzieje. Bo ja już to widzę. To się właśnie teraz stało. To jest za mocne do Brawl Stars. No, a wypiszcie w komentarzach teraz. Każdy komentarz dostanie serduszko ode mnie. Pyk. Ciekawe, co się stało, co nie? Przecież tam jest tylko jeden misiu. No, chodź tu, musimy cię rozwalić. Wow, wow, wow. O, a ty skąd się tu wziąłeś, chłopaczku?
Przez całą grę nie zginąłem ani razu, więc teraz też nie mogę zginąć. Chyba zginę. No właśnie, mówiłem o tym, że mogę zginąć. A, no. Co się tutaj stało, co nie? Ciekawe, co nie? A my zakończamy ten odcinek i to są wszystkie moce wasabi, jakie wam pokazałem w dzisiejszym odcinku. Pou i cześć.